Co pierwsze przychodzi Tobie na myśl, kiedy słyszysz powrót? Bo kogo nie zapytam, to każdy ma inną definicję i dla każdego powrót jest czymś innym. Niektóre powroty są pozytywne, przyjemne, nieprzyjemne, niespodziewane, przykre. I właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Czy warto wracać? Czy wchodzenie do tej samej rzeki dwa razy ma sens? I czy ta rzeka za drugim razem też jest taka sama? Zapraszam do słuchania podcastu Fikołki i Matołki.
Gdzieś pomiędzy sensem życia a zgubioną skarpetą w pralce fikają myśli, fikają emocje i fikają matołki. Podcast o wszystkim i o niczym. Zapraszam do fikołkowania i matołkowania.
Wreszcie realizuję odcinek, o którym mówiłam w drugim odcinku, że go zrealizuję. No, przedłużyło się to w czasie, bo jakbym go wcześniej nagrała, to by było trochę sypanie soli na otwartą ranę. Teraz już nie jest to rana, już jest po prostu zagojona, dlatego mogę o tym mówić i mogę się z tego pośmiać. Będziemy stopniowo budować napięcie, a więc pierwszym takim pozytywnym powrotem, który mam na myśli, myśląc w ogóle powrót pozytywny, to jest powrót do domu. Po długiej podróży, kiedy otwieramy szafę i po prostu jest ona nieograniczona, dlatego że nie ograniczamy się tylko do tego, co spakowaliśmy do walizki. Jest tam po prostu dużo różnych ubrań i dużo możliwości, których nie docenia się, kiedy nie ma się tego obok. Drugim takim pozytywnym powrotem, który w ogóle zainspirował mnie do tego odcinka, to jest powrót na siłownię. Dlatego, że ja już od dłuższego czasu na tą siłownię chodzę i czasami mam takie dłuższe przerwy. Najczęściej one trwają dwa tygodnie z jakimś tam aspektów zdrowotnych. No i ostatnia taka moja najdłuższa przerwa trwała dwa miesiące. Dla mnie to jest bardzo dużo, dlatego że siłownia jest dla mnie, to nie jest tak, że ja tam chodzę dla sylwetki, tylko ja tam chodzę dla głowy. Dla mnie te endorfiny to jest po prostu życie, naprawdę. I kiedy ja zrobię mocny trening, mocno się zmęczę, to przypominam sobie, dlaczego to robię i przypominam sobie, jak dobrze czuję się, kiedy to zrobię. Jednak pomimo tego, że wiem, że robię to dla głowy, że wiem, że to nie jest kwestia wyglądu, to kiedy mam taką dłuższą przerwę, to czuję się po prostu źle na myśl o tym, że mam na nią wrócić. No i myśl o tym, że mam wrócić na siłownię, wywołuje u mnie mdłości, ale to tylko i wyłącznie z moich ograniczeń, które ja mam w głowie. Dlatego, że ja myślę, że jak mnie nie było na siłowni tydzień, miesiąc, dwa miesiące, to że ja wyciągając normalnie na hip thrust, to dajmy na to sto kilogramów, to nawet dwudziestą nie podniosę. I to jest takie ograniczenie, które mam w głowie, że ja sama przed sobą się będę wstydzić, że tyle czasu mnie na tej siłowni nie było. I to nie jest tak, że ktoś będzie mnie oceniał, bo ludzie, których ja spotkałam na siłowni przez tyle czasu, ile ja na nią chodzę, nigdy nie spotkałam kogoś, kto by był nieprzyjemny. Wszyscy są bardzo pomocni, nikt się krzywo nie patrzy. Jeżeli źle coś robisz, to do ciebie podejdą i ci powiedzą, słuchaj, musisz się inaczej ustawić, bo zrobisz sobie krzywdę. Co więcej, ja sama podchodzę, jeżeli widzę, że ktoś robi sobie krzywdę i po prostu tak, żeby nikt nie widział, mówię mu, co zmienić, żeby się nie połamać. Więc to jest ograniczenie, które ja sobie sama buduję w głowie i to jest ograniczenie, które ja sama sobie buduję w głowie i mówię, okej, no to jeżeli teraz podniesiesz mniej niż dwa miesiące temu, to w ogóle nie powinieneś tam wracać. A tak nie jest. Liczy się jakikolwiek trening. Lepszy jest byle jaki trening niż żaden. I to jest kluczowe. Więc zawsze jak tam wracam po długiej przerwie, po tym jak mi się bardzo nie chciało i po tym jak się bałam na nią wrócić, to jestem taka wdzięczna, że jestem zdrowa, że mogę ćwiczyć, że jestem sprawna i przypominam sobie, że robię to dla siebie i dla swojej głowy. Bo pojawiają się też takie myśli, że ojej, a może ja wyglądam niewystarczająco dobrze, żeby ubrać się na siłownię tak, jak ubieram się zawsze. Ojej, a może nie powinnam tak wyglądać, tylko powinnam inaczej się ubrać. A prawdą jest to, że nikt na nas nie zwraca uwagi tak, jak my myślimy, że na nas zwraca, naprawdę. Więc to jest też taki bardzo pozytywny powrót. No, pozytywnym powrotem też na pewno będzie miłe wspomnienie, ukochane miejsce. I tutaj to miłe wspomnienie, kiedy my sami decydujemy się na to, żeby uruchomić swój wehikuł czasu. Jeżeli nie wiecie, czym on jest, odsyłam do odcinka o wehikule czasu. Natomiast kiedy przychodzą do nas takie miłe wspomnienia i decydujemy się na to, żeby to wspominać, patrząc na zdjęcia, no to często my na nowo przeżywamy te emocje i przypominamy sobie, jacy byliśmy zakochani, albo jak dobrze nam się spędzało czas, albo jak byliśmy wtedy szczęśliwi. I to jest takie miłe, chyba że przyjdzie taki właśnie gremlin, który nam powie w naszej głowie, że no, a teraz tak nie jest. <laughs> Ale to jeszcze sobie omówimy. Powrót pozytywny może być też do ukochanego miejsca, ale nie zawsze. Dlatego, że my idealizujemy miejsca i ludzi.
I ja tak na przykład miałam z Sopotem. Opowiadałam już w którymś odcinku, że ja pokochałam Sopot, że po prostu myślałam, że dorosnę, Sopot to będzie moje miejsce i w tym roku, kilka tygodni temu byłam w tym Sopocie i stwierdziłam, że już go tak nie kocham i więcej tam nie wrócę. I nie jestem w stanie powiedzieć, co mi się zmieniło i co wpłynęło na to, że zmieniłam zdanie, ale po prostu poczułam, że no już nie czuję się tam dobrze, że jednak to nie jest już moje miejsce i że jednak nie będę do niego wracała z takim zapałem i taką sympatią, z jaką wracałam kiedyś. Teraz wręcz przeciwnie, teraz po prostu powiedziałam, że przez najbliższe dwa lata to nikt mnie tam nawet siłą nie zaciągnie. I tutaj mogło wpłynąć wiele czynników. Nie zastanawiałam się nad tym, nie zamierzam się nad tym zastanawiać, po prostu stwierdziłam, że już to nie jest moje miejsce. Ale niektóre miejsca są takie, że zawsze będą naszymi i zawsze będzie nam się miło do nich wracało. Ale są też powroty przykre, nieprzyjemne. I tutaj jest ich... Tak się zastanawiam, czy ich nie jest więcej niż tych przyjemnych, niż tych sympatycznych. Wydaje mi się właśnie, że te powroty nieprzyjemne często się zdarzają ze względu na to idealizowanie. Czyli my idealizujemy miejsca ludzi, a kiedy już do nich wracamy, to przypominamy sobie, że to była nasza projekcja. Że to wcale nie jest tak, że ci ludzie byli tacy cudowni, tylko to po prostu nam się tak wydawało, że ci ludzie są tacy cudowni, że te miejsca są takie cudowne, a kończy się tak, że po prostu jesteśmy tym zawiedzeni. Oczywiście tutaj będę miała historię, będę miała ich bardzo dużo, dlatego one się nie zmieszczą w tym odcinku, <laughs> więc odcinek o powrotach pewnie jeszcze będzie. Może nawet będzie z jakąś waszą historią. Uwaga, założyłam TikToka, Instagrama, kanał na WhatsAppie. Oczywiście wszystko się nazywa Fikołki i Matołki. Oczywiście jest jeszcze mail fikolki matolki małpa gmail kropka com, gdzie możecie się ze mną dzielić swoimi historiami, ale jest dla mnie to mega wydarzenie, dlatego że ja nie korzystam z socjali w ogóle, więc ogarnianie tego i w ogóle w jakiś sposób próba promocji podcastu bez promocji jest dla mnie wow. I jest to mega czasochłonne, ale jest to ciekawe doświadczenie, jest bardzo rozwijające, z którego wyciągam na pewno lekcje. No ale dobrze, wracając do tematu, bo ja już usłyszałam komentarze, że ja nie kończę wątków. No i ja mówiłam, kochani, że ten podcast będzie chaotyczny, bo ja jestem chaotyczna i tak ze mną wygląda rozmowa. Jeżeli ktokolwiek z Was by się zdecydował, że chce iść ze mną na kawę, to tak właśnie by była rozmowa ze mną. Byście musieli mi przypominać, byście musieli mówić: Aurelia, dziewczyno, czy ty możesz wrócić do wątku, który zaczęłaś?
A ja bym powiedziała, a o czym ja mówiłam? To ja nie pamiętam. <laughs> Także taki też jest ten podcast. Przepraszam, jak mi powiecie, czego, jakiego wątku nie skończyłam, to ja będę kończyć. Ja będę dogrywać jako bonusowe odcinki kończenie wątków. No, to pośmiane, to przechodzimy teraz do tych mniej przyjemnych historii. <laughs> No i tak, ja mam tutaj kilka historii. Zdecydowałam się, że zacznę od historii Malwiny. Oczywiście Malwina, no to ona jest gwiazdą tego podcastu, dlatego że ona ma tak samo dużo fikołków jak ja i spotyka taką samą ilość matołków jak ja. Więc dlatego ona jest po prostu gwiazdą tego podcastu. Ale jeszcze a propos tych powrotów, jakie jeszcze mogą być, to mogą być powroty, które jednocześnie są nieprzyjemne, ale też przynoszą zawód. I ja miałam taką swoją ulubioną restaurację w Sopocie. Teraz ta restauracja jest zamknięta. I jak byłam, to tej restauracji już nie było. I nasz mózg lubi znane, nasz mózg lubi, nasze ego przede wszystkim lubi znane miejsca, rzeczy, ludzi, bo czuje się wtedy bezpieczniej. I tak zastanawiam się, czy na moją decyzję nie wpłynęło właśnie to, że tej restauracji już nie ma i że to był taki mój punkt przez wiele, naprawdę bardzo wiele lat, do którego ja zawsze wracałam, będąc w tym Sopocie. No i niby to tylko restauracja, ale dla mnie ona jednak znaczyła coś więcej. Starczy mi czasu na opowiedzenie, no może dwóch historii, zobaczę, może się zepnę w czasie. Natomiast odcinek o powrotach jeszcze raczej będzie, dlatego że ja w swoim życiu miałam dużo po prostu takich fikołków, które się kręcą wokół tego tematu tych powrotów. Historia Malwiny jest przede wszystkim o rybaku. Ja gdzieś już wspominałam o tym, że Malwina miała po prostu taki swój mm, typ mężczyzn, którzy zajmują się łowieniem ryb i ona się spotykała z tymi rybakami. No i jeden z takich rybaków właśnie w jej życiu się pojawił. I oni się spotykali przez jakiś czas, później on się zachował brzydko w stosunku do niej i po prostu przestali się spotykać. No ale życie byłoby zbyt piękne, jakby ten rybak się nie odezwał. No i on się odezwał po roku, dziesięciu miesiącach, jakimś właśnie takim dłuższym okresie czasu ten rybak do niej się odezwał, no i napisał, że chce się spotkać. Moja przyjaciółka, Malwina, miała dwie opcje. Opcja A, Zobaczyć tą wiadomość, nie odpisać, zablokować tego mężczyznę. I opcja B. Spotkać się z nim. To jest podcast o fikołkach i matołkach, że ona jest matołkiem, stwierdziła, że opcja B będzie dla niej ulubioną i po prostu ona w to pójdzie. No i w to poszła. Spotkała się z tym rybakiem, on oczywiście spotkał ją, powiedział, że jest prześliczna, że on w ogóle tak strasznie za nią tęsknił. Oczywiście tak strasznie za nią tęsknił, że odezwał się dopiero po dziesięciu miesiącach, bo on wcześniej nie wiedział, czy powinien, czy nie powinien, ale stwierdził, że powinien. No i się z nią spotkał. No i on jej powiedział, że on w ogóle dla niej szmaragdy i diamenty, tylko żeby ona była jego, że on uważa, że ona w ogóle powinna przestać um, mieszkać w miejscu, w którym mieszka, dlatego że ona na nią dobrze nie sprzyja. Tak, to był mężczyzna, z którym ona się nie widziała od roku. I on jej tak powiedział. I on jej powiedział, że Malwinko, ty moja przepiękna, przeprowadź się do mnie, ja wiem, że to jest dwieście kilometrów od twojego domu, ale tam sobie ułożymy życie. Tak, dalej mówię o pierwszym spotkaniu po roku. To nie jest tak, że oni mieli kontakt miesiąc. Oni mieli chyba kontakt tydzień. I najlepsze jest to, że ona mi nie powiedziała tego od razu, że taka sytuacja ma miejsce, bo ona znała moje zdanie na ten temat. I my z Malwiną już znamy się tak, że ja wystarczy, że słyszę jej oddech przez słuchawkę i ja już wiem, jaką ona ma minę. I tak właśnie było w tej sytuacji, że ona wiedziała, ona nie musiała mówić, ona wiedziała, jaką ja będę miała minę i wiedziała, jak ja będę miała zdanie na ten temat. No i Malwina po prostu rozmawiała z nim na tym spotkaniu, słuchała oczywiście jego głasków, czyli takich właśnie komplementów i tego, jaka to ona jest cudowna, jak to on żałuje i jak w ogóle się kaja, że tak się zachował, że skamle po prostu, jak ona się nie zgodzi, to on będzie jej skamlał pod drzwiami. No i on wrócił do siebie. To w ogóle był pierwszy raz, kiedy on przyjechał do niej, a nie ona do niego, właśnie po tym roku. I on oczywiście za wszystko poprzepraszał, nie obiecał zmiany, nie pokazał czynami, że coś się zmieni, tylko od razu zaczął ją naciskać, że no to co, to co myślisz, to co myślisz, może się do mnie przeprowadzisz. Później historia skończyła się tak, że no Malwina wreszcie wybrała opcję A i stwierdziła, że się do niego nie odzywa i nie chce z nim po prostu rozmawiać, bo już wyczuła, że tutaj jest jakaś próba może manipulacji, może po prostu jest on bardzo samotny, ale no nie chce być w takiej relacji. No jednak ta sytuacja miała miejsce. Hmm. No i jaką lekcję możemy tutaj wyciągnąć? No ona nie zrobiła nic złego, spotkali się raz, chciała zobaczyć, co on ma do niej, jej do powiedzenia. I tutaj pojawia się wiele takich elementów. Ja absolutnie nie będę nikogo oceniać i tak samo nie oceniam, bo może ona tego potrzebowała, może potrzebowała w tamtym momencie jakiejś bliskości, może potrzebowała w tamtym momencie głasków.
To jest jakby okej. Zawsze mnie bawi, jak ja w ogóle wypowiadam to, to zdanie. Ale rzecz w tym, że może być też tak, że ona żyła tą projekcją. Że ona żyła tą projekcją po prostu, że on jest inny niż jest faktycznie, że on przyjeżdżając faktycznie zrobi to wreszcie na chłodno, że okej, pospotykajmy się, zobaczymy jak będzie, może będzie okej, to może zaczniemy się bardziej spotykać, tylko on od razu chciał wejść na stopę związku, który już trwa dziesięć lat. I to nie jest tak, że czy ja, czy wy tak nie robiliśmy. Absolutnie. Ym, mam bardzo dużo historii z powrotów. Jedną opowiadałam chyba ostatnio nawet w odcinku o odpuszczaniu i o sprzęgle. Natomiast jedna z takich sytuacji wydarzyła się w moim życiu w tym roku. Jedna, dwie. <laughs> Hipokrytka. Dwie takie sytuacje wydarzyły się w tym roku i ja zawsze miałam zasadę, że ja nie pozwalam, żeby ludzie do mnie wracali. Ja nie wracam sama do ludzi. Ja nie chcę, bo można powiedzieć, że rzeka, jak wchodzi się drugi raz, już nie jest ta sama, ale nie zawsze tak jest. Ja jestem też taka, że biorę ludzi swoją miarą i że jeżeli ja się zmieniłam, jeżeli ja wystrzeliłam, jeżeli chodzi o aspekty kariery, jeżeli chodzi o aspekty rozwoju, jeżeli chodzi o jakieś aspekty ogólnie dookoła mnie, to ja przekładam to też na innych, że skoro ja przestałam imprezować i w piątki wolę być w klubie sportowym niż w klubie imprezowym, to inni też tak zadecydowali. Oczywiście to nie jest tak, że w ogóle nie chodzę do klubów, ale czasem mi się zdarzy, jednak to nie jest co tydzień, tak, żeby zaznaczyć od razu. I, no i jedna jest taka sytuacja, że jak o niej myślę, też chce mi się śmiać, że faktycznie pozwoliłam osobie z przeszłości wrócić do mojego życia. Słuchajcie, miałam trzy takie sytuacje w tym roku. Jedna była z znajomą. Okej, no ale to sytuacja jeszcze z zeszłego, więc tak trochę się ciągnęła. Um, oczywiście wyszło koniec końców tak, że już nie mamy kontaktu i absolutnie nikogo nie obarczam, po prostu tak wyszło, nie zrobiliśmy sobie żadnej krzywdy ani nic, jesteśmy na cześć, po prostu przestałyśmy mieć taki bliski kontakt, jak miałyśmy. Druga historia dotyczy mężczyzny, pozwoliłam mu wrócić i ja żyłam projekcją jego, a on wydaje mi się, że żył tym, jaka byłam kiedyś i bolało go to, że nie jestem taka, jak byłam wtedy.
I ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy on był we mnie zakochany, czy on faktycznie coś do mnie czuł, dlatego że może po prostu stwierdził, że jestem opcją, do której może wrócić i która będzie czekać, pomimo że ja nigdy nie pozwalałam wracać osobom z przeszłości, to może tak założył, że dla niego zawsze będę dostępna, może tak być. Um, I po prostu no, nie dogadaliśmy się, bo on był tak, jak był kiedyś, a ja już taka nie byłam, jak byłam kiedyś i przez to wyszły różnego rodzaju zgrzyty i to się ciągnęło pół roku. I pół roku byłam w takim zawieszeniu, że spotykaliśmy się, że się kłóciliśmy i to w ogóle patologiczna sytuacja niesamowicie, bo my co się spotykaliśmy, to my się kłóciliśmy, naprawdę. To była awantura roku po prostu. A później się dogadywaliśmy i później i tak nas do siebie ciągnęło, więc w jakiś sposób bardzo toksyczna relacja. Druga taka sytuacja miała miejsce niedawno i też ja zdecydowałam, że ja zdecydowałam, aż musiałam sobie westchnąć. Ja zdecydowałam, że wracam do osoby z przeszłości i to było zakrapiane substancjami wysokoprocentowymi i po prostu tak wyszło. Czy było to dobre? Nie było to dobre, bo ta osoba też się nie zmieniła, a ja po prostu myślałam, że wraz z latami ona jest zupełnie inną osobą. I oczywiście na początku ja usłyszałam wiele pięknych słów i ja omamiona Cuba Libre i omamiona sokiem z gumi jagód byłam przezachwycona w ogóle, Boże, kto to przede mną siedzi, ja tej osoby nie znałam. I skończyło się tak, że ta osoba zachowywała się tak samo, jak zachowywała się kiedyś. A ja miałam nadzieję, że, że tak nie będzie, że teraz ona się tak na pewno nie zachowa, bo jesteśmy innymi ludźmi, bo przecież ta osoba teraz się stara o mnie kilka lat, a ja to lekceważyłam i w końcu na to pozwoliłam, to teraz będzie inaczej. No, nic bardziej mylnego, moi drodzy. Więc takie sytuacje mają miejsce i te powroty, ja nie powiem, że one są złe, bo oczywiście na pewno są powroty, które są dobre i po których ludzie po prostu żyją w małżeństwie przez trzydzieści lat, są przeszczęśliwi, że do siebie wrócili. Ostatnio nawet widziałam, jak dziewczyna pisała o tym, że jej tata znowu się oświadczył jej mamie i że w ogóle to jest takie piękne. No i ekstra, ale mnie pozytywny powrót nie spotkał i dlatego właśnie żyję zasadą, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki i dla mnie ta rzeka zawsze będzie taka sama. I dla mnie ta rzeka zawsze będzie tą rzeką, którą była kiedyś i w miarę swoich doświadczeń po prostu wiem, że nie chcę tego więcej robić. Oczywiście puenta jest taka, że ja z tego wyciągnęłam lekcję i ja wyciągnęłam z tego lekcję bardzo późno, bo potrzebowałam drugiej takiej sytuacji, żeby zrozumieć, że Mój strach przed czymś, kimś nowym jest na tyle blokujący, przed czymś nieznanym, że ja sobie robię krzywdę. Bo to jest tak, że ja sobie robię krzywdę, bo ja w jakiś sposób wkładam emocje, w jakiś sposób poświęcam swoją energię, a później kończy to tak, jak kończyło się kiedyś. I to nie jest nic złego, bo wyciągam z tego lekcję, wiem, że więcej tego nie zrobię, ale może dzięki temu, że wy to przesłuchacie, to nie popełnicie tego błędu. Nie sądzę, bo pewnie jesteście matołkami, dlatego słuchacie tego podcastu. <laughs> Jeżeli macie jakieś historie, którymi chcecie się ze mną podzielić, to ja zapraszam na wszystkie socjale, które nazywają się tak samo jak podcast. Tak mi się udało. I zapraszam na maila, który jest fikolki i matolki małpa gmail kropka com. Może wasza historia akurat komuś pomoże i może właśnie ktoś, słuchając waszej historii, stwierdzi, o Boże, ja też tak mam, czyli to nie jest tak, że to u mnie jest tak słabo i to nie jest tak, że to ja cały czas wybieram nieodpowiednie osoby dla siebie, tylko inni też to robią. Życzę wam i życzę sobie, żeby więcej sobie nie robić takiej krzywdy i żeby więcej nie wracać do tego, co już zostało zakończone. Bo ja zawsze żyłam taką zasadą i muszę do niej wrócić, że jeżeli jakaś przyjaźń miałaby wyjść, jeżeli jakaś relacja miałaby wyjść, to by wyszła kiedyś. A jeżeli teraz nie wychodzi, no to jeżeli wtedy nie wyszła, no to teraz raczej też nie wyjdzie. Oczywiście można z tą tezą polemizować jak najbardziej, natomiast no, ja czekam na pozytywne historie i na też te mniej przyjemne o powrotach <laughs> oczywiście. Um, I chcę wrócić do tej zasady, dlatego że ja zawsze, zawsze znajomi mi mówili, że oj Aurelia, ty nie możesz być taka, że ty nie możesz tak nie pozwalać ludziom wracać, że ludzie naprawdę się zmieniają, zobacz, ty się zmieniłaś. Tak, fakt, to jest prawda, ale no jednak historia pokazuje, że pomimo, że pozwalam tym ludziom wracać, to, to jest w jakiś sposób moja projekcja, ja żyję moją projekcją tych ludzi, a to nie jest tak, że ci ludzie faktycznie się tak zmienili. I nie chcę przeżywać starych emocji. Ja mam też takie wrażenie, że jak pojawiają się ludzie z przeszłości, którzy nie byli dla mnie dobrzy, to we mnie też się budzą jakieś stare, złe schematy, jakieś stare rany się otwierają po prostu. No i jest mi ciężej, a ja chcę mieć lekkie, dobre życie, więc po co mam to robić? Skoro mam takie zasady, to muszę na nowo zacząć się ich trzymać. Także życzę Wam, żebyście robili świadome fikołki i świadomie wybierali matołków dla siebie.
I to tyle na dziś. Dziękuję za słuchanie tego odcinka. Jeszcze z takich ogłoszeń to planuję odcinek o fikołkach miesiąca, bo chciałam o fikołkach tygodnia, jednak nie mam czasu tego nagrać, więc może zbiorę wszystkie fikołki miesiąca i dodam w którąś niedzielę. Zobaczymy. Mam też ranking fikołków Malwiny i innych moich e, matołkowych, e, także może uda mi się taki odcinek zrobić niebawem. A na tę chwilę zapraszam Was do kontaktu. Dziękuję za odsłuchanie tego odcinka i napiszcie my, mi, <laughs> napiszcie mi w komentarzu, jakie są Wasze doświadczenia, jeżeli chodzi o powroty. Jakie są Wasze skojarzenia w ogóle, jeżeli chodzi o powroty? Czy bardziej pozytywne, czy negatywne, czy takie pomiędzy? Jestem tego bardzo ciekawa. Dziękuję, buziaczki, pa!